Każdego dnia w mediach pojawiają się dość negatywne informacje o Kościele. Często prawdziwe. Ale czy taka jest cała prawda o Kościele w Polsce? Z pewnością nie. W Polsce istnieje ponad 10 tysięcy parafii, a w nich, o czym jesteśmy w Katolickiej Agencji Informacyjnej przekonani, wiele, wiele dobrych inicjatyw, wiele wspaniałych wspólnot. Chcemy te wspólnoty pokazać. Właśnie rusza druga edycja konkursu AktywnaPARAFIA 2022. Zapraszamy wszystkich Was do tego, aby wysłać zgłoszenie swojej parafii, aby pochwalić się tym, co dobrego robicie. A jesteśmy pewni, że tego dobra jest znacznie, znacznie więcej, niż nam się wszystkim wydaje. Przygotowaliśmy kilka kategorii, w których będziemy oceniać te aktywne parafie. Są to m.in. pomoc bliźniemu w potrzebie, wspólnoty parafialne, inicjatywy ewangelizacyjne, ale także życie liturgiczne, uprawianie sportu, wspólne wyjazdy, edukacja zdrowotna i zdrowy styl życia, ale także działalność charytatywna parafii. W specjalnym formularzu, który dostępny jest na naszej stronie internetowej, adres widać w tej chwili na ekranie, prosimy, żebyście opisali każdą z tych aktywności i w miarę możliwości dołączyli zdjęcia. Do 4 października jury wybierze te najlepsze 10 parafii, które zaprosimy na wielki finał do Warszawy 15 października. Ten finał będzie miał charakter festynu. Chcemy Was lepiej poznać, ale także poznać Wasze zwyczaje, lokalne potrawy. Ta część także będzie oceniana. A potem pozostał nam już tylko konkurs sprawnościowy. Zapewniamy, że bardzo prosty. Jakiś rzut piłką do kosza, czy wspólna sztafeta babcia, siostra, córka. Konkurs wygra ta parafia, która na każdym etapie zbierze najwięcej punktów. Oczywiście na zwycięzców czekają nagrody. Będą to bony na sprzęt sportowy oraz jakaś dodatkowa mała niespodzianka. Prócz tego nagrodę specjalną przygotował Caritas Polska. Będzie to nagroda za wyjątkową działalność charytatywną. Zgłoszenia będziemy przyjmować tylko do 29 września, a więc czasu zostało nie za wiele.
Oczywiście tego typu konkurs nie mógłby się odbyć bez wsparcia różnych firm i instytucji. Przede wszystkim dziękujemy za patronat honorowy Konferencji Episkopatu Polski oraz jej sekretarza generalnego, księdza biskupa Artura Mizińskiego. Głównym partnerem konkursu AktywnaPARAFIA 2022 jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Partnerem konkursu jest Fundacja PKO Banku Polskiego. Konkurs wspiera Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych S.A. oraz Aries Power Equipment Spółka z o.o. Zapraszamy Was wszystkich. Pokażmy, że w naszych parafiach dzieje się dobrze.